Jeżeli aktywnie na rynku kryptowalut inwestujecie, czy śledzicie po prostu temat, to niejednokrotnie, prawdopodobnie w ciągu ostatnich kilku tygodni przewinął Wam się wizerunek, no właśnie, Donalda Trumpa. Jest to osoba, która, no co by nie było, jest jakże wpływowa. Jest to osoba, która lubi bardzo bezpośrednio wypowiadać się na różne tematy i tym samym ma sporo wyznawców, fanów i to nie tylko od lat swojej gdzieś tam, wiecie, kandydatury czy okresu bycia prezydentem, ale też od znacznie lat wcześniejszych. Więc dzisiaj troszeczkę Wam opowiem o tym, jak ten rok elekcyjny i jak to, co aktualnie dzieje się w Stanach, może wpłynąć na to, że potencjalnie nasze kryptowaluty zostaną spompowane w odpowiednim okresie i że po prostu pomoże to w tym całym cyklu po prostu temu, żeby Bitcoin, jak i inne kryptowaluty rosły. Więc rozsiądźcie się wygodnie, film nie będzie długi, ale myślę, że dosyć konkretny, no bo jeżeli w U S A, tak, osoba, prezydent wypowiada się często po prostu o Bitcoinie czy o krypto, no to coś jest na rzeczy i wiadomo, że należy się tematowi przyjrzeć. A rynek krypto jest też stosunkowo taką młodą klasą aktywów, która jeszcze nie przeszła tej swojej masowej adopcji i do tej pory osoby, które nie miały nigdy styczności z rynkiem krypto, po prostu na tym świecie przeważają, jeżeli chodzi o inwestycje. Dlatego osobiście uznałem, że jest to po prostu dobry moment na krótkie przedstawienie Wam jakby wpływu i tego influence, jaki Donald Trump generuje i jak to rzeczywiście wygląda pod względem tych wszystkich, no takich spowinowaconych ze sobą faktów i korelacji w świecie właśnie polityki, rynku krypto i rynków finansowych. No bo to jest facet niezwykle wpływowy, tak? To jest osoba, która uwielbia czasy dobrobytu w biznesie i ogólnie na rynkach właśnie finansowych. I do wyborów ogólnie zostało niecałe pół roku, ale z dnia na dzień szum wokół tego wydarzenia będzie narastać. To trochę jak z halvingiem, tak? Że nowy prezydent w Stanach, największa gospodarka na świecie, najlepsza ekonomia i takie tam, po prostu rzeczywiście pod tym względem sporo ludzi po prostu waliduje to, na co należy zwracać uwagę, na co patrzeć i wtedy po prostu wszystkie oczy całego świata będą na Stany patrzeć, będą oglądały, co tam się dzieje i próbowały wywnioskować coś na ten temat. A tak się składa, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pierwszy raz w historii właśnie wychwalanie kryptowalut i obietnice związane z adopcją tej technologii w U S A stały się ogólnie częścią strategii, samoistnie, tak? Głównego kandydata, jakim jest Donald Trump, no jest głównym kandydatem na prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc to jest na pewno rzecz ciekawa, jest to pewnego rodzaju nurt taki mainstreamowy wręcz, gdzie nam to się wszystko trochę tutaj ładnie nawarstwia i te cykle, cykle koniunkturalne, rok elekcyjny i cała reszta sprawia, że rynek krypto W pewnym momencie, tutaj również jest to końcówka roku, może ponownie, e, no, ostro otrzymać wiatr w żagle. Słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi więcej o rynku kryptowalut, to w opisie pod tym filmem mam trzy playlisty, poradniki dla początkujących, playlista szkoleniowa oraz jak poprawnie tradować, czyli rozgrywać listingi, rozgrywać odbicia, rozgrywać korekty, grać na dźwigni, jeżeli chcecie, więc w opisie wszystko jest, sprawdźcie sobie te playlisty. Jest też link do giełdy, z której korzystam, macie automatycznie przypisane osiem różnych bonusów do waszych kont, czyli darmowy kurs, cashbacki, dodatki na start, trzydzieści dolarów do odebrania i tak dalej, więc sprawdźcie sobie, zarejestrujcie się, jeżeli korzystacie z innej giełdy. Jak widzicie na ekranie, nie opłaca wam się korzystać z, z jakichś giełd konkurencyjnych, jeżeli rzeczywiście nie macie tam przypisanych bonusów od któregoś z influencerów, a wątpię, że ktokolwiek oferuje tak duże, po prostu tak duży zakres i spektrum tych bonusów w Polsce, więc sobie sprawdźcie i dołączcie. Oraz macie również Discorda i Telegrama w opisie pod tym filmem. Discord, tam macie czaty, zagrania, live'y i tak dalej, a na Telegramie są moje opinie, analizy rynku, więc dołączcie sobie tu i tu, wszystko, o czym mówię, jest darmowe, więc zapraszam do sprawdzenia. Więc no ja uważam, że jako osoby, które są na rynku kryptowalut aktywne, jako inwestorzy, nie powinniśmy raczej przejść wokół tego no, obojętnie. No i oto dlaczego po prostu wygrana Donalda Trumpa w wyborach może mocno spompować bitcoina i altcoiny w tej hossie. Już was trochę przez to przeprowadzę. Zapraszam do oglądania materiału i całej tej opowieści. No bo Donald jest, to by nie było, taką amerykańską ikoną biznesu, tak? Jest to czterdziesty piąty prezydent Stanów Zjednoczonych i zdecydowanie no, jest postacią charyzmatyczną, ale również kontrowersyjną. Jego życie i kariera wywarły znaczący wpływ na współczesną politykę i biznes, a Trump od młodych lat był związany z biznesem nieruchomościowym swojego ojca, czyli Freda Trumpa. Ukończył studia ekonomiczne na Wharton School przy Uniwersytecie Pensylwanii i dołączył do rodzinnej firmy, którą mocno rozwinął i można no, wręcz śmiało powiedzieć, że przekształcił ją w globalne imperium. No bo wiecie, Trump zdobył rozgłos jako magnat nieruchomości, realizował masę ambitnych projektów, które stały się symbolami luksusu i bogactwa. Ale jak z jego sukcesami w biznesie? No myślę, że śmiało za jego pierwszy duży sukces można uznać przejęcie i renowację hotelu Commodore w Nowym Jorku, który przekształcił swego czasu w Grand Hyatt Hotel. I kolejny taki niepodważalny sukces to była budowa Trump Tower w centrum Nowego Jorku, co potężnie umocniło jego pozycję w świecie nieruchomości, a sam budynek otwarty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych obiektów w tym mieście. I również w tym budynku została umieszczona siedziba jego firmy, czyli The Trump Organization. I tutaj pewnie zapytacie, czym zajmowała się ta firma matka, sobie to nazwijmy, i czemu Trump Organization możemy określić mianem takiego monumentalnego wręcz tworu. No, już z odpowiedzią spieszę, bo jednym z głównych obszarów działalności The Trump Organization była deweloperka nieruchomości, tak? I firma realizowała liczne projekty budowlane, W tym wieżowce, jakieś tam biurowce, hotele, ap-, apartamentowce, czy nawet właśnie kasyna. I najbardziej znane projekty to wspomniany wcześniej właśnie Trump Tower na Piątej Alei w Nowym Jorku, e, Trump World Tower, e, Trump International Hotel and Tower w Chicago. I tutaj też był Trump Hotel w Las Vegas oraz wiele innych prestiżowych budynków na całym świecie. I kolejnym ważnym segmentem działalności tej organizacji było hotelarstwo w rzeczy samej, bo firma zarządzała siecią luksusowych hoteli i ośrodków wypoczynkowych pod marką Trump Hotels i one były znane z wysokiego standardu usług i luksusowych udogodnień, szczególnie jak na tamte czasy. I celem tych hoteli nie było tylko przyjmowanie gości, ale także, no ja bym powiedział, że przede wszystkim organizowanie licznych konferencji, wydarzeń czy imprez, co dodatkowo umacniało pozycję firmy na rynku i budowało jej taki pro-biznesowy P R. A kolejne istotne według mnie działalności to między innymi branża rozrywkowa, która była również ważną biznesową odnogą i składało się na to zarządzanie kasynami i klubami golfowymi w Atlantic City, które było jednym z najbardziej znanych w regionie. I też ja tutaj uważam, że warto wspomnieć o licencjonowaniu samej w sobie marki Trump, bo to było tyle genialne w swojej prostocie, że firma udzielała licencji na używanie nazwy Trump w różnych branżach, w tym na produkty konsumpcyjne, odzież, dodatki, a nawet wodę butelkowaną. I dzięki temu podbito rozpoznawalność nazwiska i marki Trump do poziomu światowego, co przynosiło oczywiście dodatkowe dochody, jak i P R. Jak więc pewnie zauważyliście, działalność The Trump Organization odzwierciedlała jego przekonania o potrzebie minimalizacji regulacji i wspierania przedsiębiorczości, a ta firma wielokrotnie korzystała z możliwości stwarzanych przez deregulację i korzystne warunki podatkowe, co pozwalało jej na dynamiczny rozwój i realizację ambitnych projektów. A jako przedsiębiorca Trump zrozumiał, jak ważne jest tworzenie sprzyjających warunków dla biznesu, na które składają się przejrzyste prawo podatkowe oraz ograniczenie biurokracji i regulacji, a te doświadczenia później przełożyły się na jego działania jako prezydent U S A, o czym wspomnę w dalszej części materiału. I Trump zdobył też popularność jako osobowość telewizyjna. Prowadził takie reality show The Apprentice i ono stało się hitem i przyniosło mu dodatkową sławę oraz wpływy, a program emitowany od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące piętnastego roku pokazywał Trumpa jako takiego twardego, ale sprawiedliwego lidera, co pomogło mu zbudować wizerunek skutecznego przedsiębiorcy i menedżera. A w dwa tysiące piętnastym on ogłosił swoją kandydaturę na prezydenta U S A z ramieniu Partii Republikańskiej, no i prowadził kampanię pod hasłem dobrze wam znanym, e, Make America Great Again. I to jest na przykład token MAGA, e, który też gdzieś tam pokazywałem. Ja go, słuchajcie, uśredniam, e, dokupuję sobie więcej po siedem osiem dolarów. E, jest on teraz znacznie tańszy, Ale robię D C A i uważam, że ten token pod wybory jest dobrym pikiem, pomimo aktualnej stagnacji spadków na rynku. W tym filmie zrobimy sobie taki mały konkurs a propos tego, co przed chwilą powiedziałem o tokenie MAGA. No tutaj stwierdziłem, że rozdam wam trzy razy po dziesięć tych tokenów, czyli tam trzy razy po osiemdziesiąt dolarów, czyli jakieś tysiąc złotych i wygrywają osoby, które dadzą subskrypcję na tym kanale, kciuk w górę pod tym filmem oraz napiszą w komentarzu, czy według was po prostu Donald Trump realnie po objęciu sterów prezydenta spompuje rynek kryptowalut, czy też nie. Więc dajcie znać, co sądzicie, może to być jednym zdaniem, może być odpowiedź tak lub nie, albo więcej. Najciekawsze odpowiedzi wybiorę i napiszę w odpowiedzi na te komentarze osobom, które wygrały. Poproszę o kontakt i prześlę te tokeny MAGA. Macie je teraz na ekranie. Jest to token, który był polecany. Niestety, niestety w nieodpowiednim momencie w tokenach bodajże właśnie na czerwiec, ale jednak zamierzam kontynuować uśrednianie i taki mały konkurs tworzę, więc subskrypcja, kciuk w górę i napiszcie na dole, co uważacie. No i tutaj ta charyzma Trumpa, umiejętność przyciągania uwagi mediów i bezpośredni styl komunikacji przyciągnęły też szeroką rzeszę zwolenników, bo Trump wygrał wybory w dwa tysiące szesnastym roku, pokonując kandydatkę demokratów, czyli Hillary Clinton. Jako prezydent Trump też realizował politykę gospodarczą zorientowaną na deregulację i obniżenie podatków, a w dwa tysiące siedemnastym roku wprowadził reformę podatkową, która obniżyła stawki podatkowe dla korporacji z trzydziestu pięciu do dwudziestu jeden procent oraz zmniejszyła obciążenia podatkowe dla wielu indywidualnych podatników. I te reformy, słuchajcie, miały na celu pobudzenie wzrostu gospodarczego i zwiększenie jakby ilości inwestycji prywatnych, bo on wierzył, że zmniejszenie regulacji rządowych i obciążeń podatkowych dla przedsiębiorstw stworzy po prostu korzystne warunki dla rozwoju sektora prywatnego, co jest kluczowym elementem polityki prorynkowej. A ta deregulacja była kolejnym istotnym elementem prezydentury Trumpa, a jego administracja wprowadziła zasady jedna nowa regulacja za dwie usunięte. I to miało na celu ograniczenie biurokracji, po prostu ułatwienie prowadzenia działalności gospodarczej. Trump wtedy argumentował, że nadmierne regulacje hamują innowacje i wzrost gospodarczy, a ich redukcja przyniesie korzyści zarówno przedsiębiorcom, jak i konsumentom. I podczas tej swojej prezydentury Trump skoncentrował się również na renegocjacji umów handlowych, dążąc do bardziej korzystnych warunków dla Stanów Zjednoczonych, a jego administracja renegocjowała NAFTA, czyli zastępowała ją nową umową U S M C A oraz wprowadziła cła na importowane towary, szczególnie z Chin, w celu ochrony amerykańskiego przemysłu. I tutaj, jeżeli chodzi tak krótko o szansę Trumpa na zostanie prezydentem w obecnej chwili, to żeby on ponownie został prezydentem, żeby objął ten fotel, no to wydaje mi się, że szanse są dosyć spore, tak? Ma na to wpływ wiele czynników ogólnie, bo po pierwsze U sporej części amerykańskich wyborców istnieje przekonanie, że u aktualnego prezydenta Joe Bidena z dnia na dzień jest gorzej z formą fizyczną, jak i psychiczną, tak? Na ekranie wrzucam wam teraz jakiś taki jeden z filmów, który też trochę świadczy o tym, co ten Joe Biden wyprawia i jak to wygląda, coś tam wam się aktualnie przewija, no bo nie jest to na pewno taka sytuacja standardowa i jest to no, dosyć takie dziwne, tak, że po prostu on się trochę buguje, laguje, niektórzy się śmieją, że już tam mu się software przegrzał, no i trochę tak to wygląda. A co chwilę też media nagłaśniają, tak, te przypadki, w których właśnie prezydent zapomina, co mówi. E, też przykład wam teraz wrzucam.
Good afternoon, everyone. Welcome to Kingswood Community Center. Actually, that's the one down I used to work. That's a joke.
Lub wpada on w stan jakiejś mocnej dezorientacji podczas publicznych przemówień. Kolejny przykład.
To President Biden. Can you hear me, President Biden? This is a historical moment for Brazil and for the U S. President Biden, can you hear me? I, you can? Yes, good.
A takim kolejnym czynnikiem przemawiającym za wygraną Trumpa jest silne poparcie bazowe i lojalne grono zwolenników wśród republikanów, bo oni pozostają mu wierni niezależnie od kontrowersji czy problemów prawnych, z jakimi się boryka, a ta baza wyborcza jest aktywna i zaangażowana, co jest kluczowe w kampanii wyborczej. Dodatkowo, wielu Amerykanów pamięta czasy silnego wzrostu gospodarczego i niskiego bezrobocia podczas pierwszej kadencji Trumpa, a te wspomnienia zdecydowanie przekonają wolnorynkowych i proprzedsiębiorczych wyborców, którzy są zaniepokojeni obecnymi problemami ekonomicznymi. I Trump to, myślę, dostrzega, często przypomina o swoich osiągnięciach w polityce gospodarczej, no i bez cienia wątpliwości można powiedzieć, że potrafi też skutecznie komunikować się z wyborcami na tematy ważne dla konserwatywnej bazy, takie jak imigracja, polityka zagraniczna oraz prawa obywatelskie, tak? I jego poglądy również są stanowcze w tych kwestiach, co przyciąga wyborców, no, którzy czują, że ich głos jest po prostu słyszany i w dobrej mierze reprezentowany. I teraz nadszedł czas, aby przywołać właśnie wypowiedzi Donalda Trumpa a propos rynku kryptowalut i mniej więcej sobie też skojarzymy te fakty, odpowiemy na pytanie tytułowe już po tym takim wstępie, który myślę był dosyć ciekawy, żeby też wam sylwetkę bliżej przybliżyć, jak te jego wypowiedzi i potencjalnie objęcie fotelu prezydenta może wpłynąć na rynek kryptowalut. To są wypowiedzi z ostatnich paru tygodni, które przytoczę. No, wypowiada się jedynie za pomocą samych superlatyw oraz ustawia swoją osobę na rynku krypto jako jednoznacznego sojusznika idei zdecentralizowanych finansów. Bo w jednej z pierwszych z tej serii wypowiedzi na temat rynku krypto Trump stwierdził, że Partia Demokratyczna jest zdecydowanie przeciwko krypto oraz zaatakował Bidena, twierdząc, że tak właściwie nie wie, czym są kryptowaluty, a w tej wypowiedzi stwierdził również, że jego wyborcy wszyscy w tej sali są za. Jak widać, ogólnie czterdziesty piąty prezydent U S A tak, zdaje sobie sprawę z wagi elektoratu entuzjastów krypto, mając na uwadze, że takie osoby są nie tylko wśród jego potencjalnych wyborców, ale również wśród osób, które są jego stałymi zwolennikami, na których stratę nie może sobie po prostu pozwolić. A kolejna istotna wypowiedź miała miejsce pod koniec maja. Trump został zapytany o możliwość wsparcia jego kampanii za pomocą bitcoina lub innych kryptowalut i odpowiedział, że jak najbardziej istnieje taka możliwość i taki ruch ze strony Trumpa w mojej opinii jest mocnym impulsem dla legitymizacji płatności za pomocą kryptowalut. A podczas swojego gościnnego wystąpienia na kongresie Partii Libertariańskiej Trump odpalił ze swojej strony naprawdę mocne zapewnienia w kontekście swojej przyszłej ewentualnej polityki wobec kryptowalut, bo zapewnił, że zakończy krucjatę Bidena przeciwko krypto i upewni się, że przyszłość krypto i przyszłość bitcoina będzie powstawać w U S A, a nie będzie wywożona poza granice Stanów. Następnie stwierdził, że poprze prawo do self-custody dla pięćdziesięciu milionów amerykańskich holderów krypto i powstrzyma Elizabeth Warren i jej ludzi z dala od ich bitcoinów i że nigdy nie pozwoli na stworzenie C B D C. Więc to też nie jest koniec wypowiedzi Trumpa, tak? Bo w kolejnych dniach podczas wystąpienia określił się jako przyszły crypto president i odniósł się również do miningu krypto. Stwierdził, że jest to ostatnia linia obrony przed ideą cyfrowej waluty banku centralnego, czyli właśnie C B D C. I ponownie zaatakował Bidena, twierdząc, że nienawiść jego administracji wobec bitcoina jest na rękę Chinom, Rosji i radykalnej komunistycznej lewicy. A wracając do tematu górników bitcoina, to Trump spotkał się z przedstawicielami tej branży w swojej rezydencji na Florydzie i wśród uczestników był Jason Les, czyli C E O Riot Platforms, członek zarządu TeraWulf Amanda Fabiano oraz prezes wykonawczy CleanSpark, czyli Matthew Schultz. I tutaj, jak widzicie, sprawa jest rozwojowa i wygląda na to, że Trump nie rzuca słów na wiatr. Fabiano po spotkaniu stwierdziła, że omawiali szerokie korzyści płynące z miningu bitcoina, a według Schultza były prezydent zobowiązał się do wspierania branży, jeżeli wygra listopadowe wybory. Więc im też będzie wszystkim zależeć, mając pod sobą sporo ludzi i spore gdzieś tam, wiecie, na pewno medialne zasięgi, żeby Trump wybory wygrał. Więc jeżeli on będzie tak wchodził w te ciasne szczeliny w poszczególnych sektorów rynku krypto, przekonywał do siebie ich przedstawicieli, którzy będą jego linią obrony i będą gdzieś tam ten, wiecie, elektorat próbowali w stronę Trumpa przepchać, to wydaje mi się, że może być nieźle. Ale podsumowując, no to wszystko brzmi niemal za dobrze, tak? A z tego filmu jasno wynika, że Trump jest biznesmenem i inwestorem z krwi i kości, który uwielbia pieniądze. I oczywiście jest on zwolennikiem zerowych stóp procentowych, a słabnący z czasem dolar mu kompletnie nie przeszkadza, ponieważ on doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że wypadkową inflacyjnych działań Fedu będą duże wzrosty wartości aktywów.
I te wzrosty zadowolą jego jako inwestora, ale też miliony Amerykanów, którzy mają swoją kasę ulokowaną w przeróżnych aktywach, głównie w akcjach, tak? A jako że kryptowaluty mają zdecydowanie największy potencjał wzrostowy, szczególnie w tym roku przełomowym dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć, to możemy tylko spekulować na temat tego, jak ta elekcja prorynkowego i też prokryptowalutowego Donalda Trumpa wpłynie na wartość naszych portfeli. Bo jeżeli Trump nagle nie zmieni swojego podejścia do krypto i będziemy nadal widzieli dowody na to, że zależy mu na rozwoju tej branży w U S A, to chyba nie pozostaje nam nic innego, tylko mu kibicować. A wybory odbędą się w listopadzie i jeżeli Donald je wygra, to widzę serio duże szanse na to, że ta pompa może zacząć się tuż po tym, gdy Trump ponownie przejmie stery, czyli na początku potencjalnie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Więc chociaż rynek może zacząć już pod to grać wcześniej, czyli na przykład w czwartym kwartale tego roku, co też fajnie by się złożyło z tym wszystkim, tak jak rynek grał pod akceptację E T F-ów już w styczniu, no i wiecie, zaczęliśmy frontrunning wcześniej w listopadzie. Więc oczywiście, abstrahując tutaj od tych też moich poglądów politycznych, ja się ogólną polityką nie zajmuję, ale ten materiał ma za zadanie też przedstawić wam jedynie kandydaturę Trumpa w kontekście krypto, a moja perspektywa jest taka, też perspektywa inwestora, e, że po prostu no, może być dobrze, jeżeli Trump wygra te wybory i trzymam kciuki pod tym względem i też macie, myślę, ciekawe jakieś swoje spojrzenia na tę sytuację, więc podzielcie się nimi w komentarzu. Jestem ciekawy, co wy uważacie, czy, e, właśnie objęcie sterów prezydenta przez Trumpa spompuje rynek krypto, czy jemu zaszkodzi. Dajcie znać w komentarzu. Najciekawsze, e, trzy komentarze nagrodzę, e, tutaj, e, no powiedzmy sobie, dziesięcioma tokenami, e, MAGA, tak? Każdy z was dostanie tam osiemdziesiąt dolków, e, w tym tokenie spośród najciekawszych komentarzy o tym, co właśnie sądzicie. Więc pamiętajcie też o subskrypcji kanału i kciuku w górę, to jest wymóg, żeby w tym konkursie wziąć udział. E, no i się słyszymy w następnych materiałach. W opisie pod tym filmem macie link do mojego Telegrama, tam są analizy rynku, głosówki, moje zagrania. Na razie sobie zrobiłem przerwę, bo muszę pomyśleć, jak to wszystko ugryźć. Nie jest to łatwe, jak wiecie, na rynku jest średnia, to zaraz, e, setki osób mają jakieś wątpliwości, mówią, żeby tego nie robił, więc nie wiem, pomyślę, e, jak to po prostu wszystko ogarnąć, żebym też mógł fajnie przekazać te informacje, ale nie był odpowiedzialny za wasze zagrania. Jest to bardzo śliskie i ciężkie, ale po prostu, e, no tak to wygląda. I giełda, z której korzystam, czyli Bybit, na której macie największe możliwe bonusy do uzyskania w Polsce, z linku w opisie jest przypięta, jest też poradnik w prawym górnym rogu o tym, jak na Bybicie zacząć po prostu, jak płacić złotówki, wypłacić euro, cokolwiek, więc sobie tam sprawdźcie. I jest też na głównej stronie mojego kanału oraz link właśnie w opisie, żeby się zarejestrować i być automatycznie zakwalifikowany na te bonusy, które są na ekranie oraz o których często mówię, a teraz już mi się nie chce, więc sprawdźcie i do usłyszenia. Cześć.